Cześć, witaj. W tym materiale przybliżę Ci temat rwy ramiennej. Powiem, z czego ona może wynikać, w jaki sposób możemy ją badać oraz także pokażę Ci dwa proste ćwiczenia, które pomogą Ci w walce z tym schorzeniem. Rwa ramienna w definicji polega na tym, że mamy ból, drętwienie, które wynika z ucisku korzeni nerwowych, czyli jakby abyśmy mówili o rwie ramiennej, musi dojść do jakiegoś podrażnienia korzeni nerwowych, nerwów, które wychodzą z odcinka szyjnego, kręgosłupa szyjnego, a także górnego odcinka piersiowego kręgosłupa, które unerwiają czuciowo i ruchowo kończynę górną. Więc tutaj ten warunek musi być spełniony. Jak najczęściej dochodzi do podrażnienia tego korzenia? No, pierwszą taką przyczyną to jest po prostu dyskopatia, czyli powstawanie wypukliny krążka międzykręgowego, który będzie kierował się w stronę korzenia nerwowego i powodował jego zaburzenie jego ukrwienia, a przez to pogorszenie odżywiania, co będzie skutkowało na przykład właśnie drętwieniem, spadkiem siły, czy na przykład mrowieniem jakby w zakresie, który jest zaopatrywany właśnie przez ten korzeń nerwowy. Oprócz dysku, oprócz samej wypukliny, mogą to także być czasem jakieś masywne zmiany zwyrodnieniowe albo osteofity w kręgosłupie szyjnym. Czasem także będzie to niestabilność, na przykład w wypadku, gdy mamy jakieś usztywnienie w kręgosłupie szyjnym, czy na przykład może to być chociaż jakiś stan pooperacyjny, gdzie jest jakaś stabilizacja, wtedy segmenty nad tą stabilizacją często są nadruchome i mogą poprzez tą nadruchomość także drażnić nam korzeń nerwowy. Poza tym czasem, ale o wiele rzadziej, będą te przyczyny leżeć gdzieś w tkance mięśniowej, czyli na przykład w mięśniach pochyłych, w mięśniach piersiowych, czy też w mięśniach samego ramienia. Ich jakieś nieprawidłowe funkcjonowanie, ich podwyższone napięcie, już naprawdę mocno podwyższone, to muszą być jakieś większe problemy z mięśniami, ale także mogą powodować nam to, że będziemy mieć objawy właśnie podrażnienia samego nerwu. Czyli podsumowując, jakie będą objawy? Najczęstsze objawy rwy ramiennej to będzie ból, który będzie promieniowo. Bardzo często ten ból właśnie będzie miał ciągłość od kręgosłupa szyjnego poprzez łopatkę, ramię, przedramię, często do palców. Oczywiście ten ból może być także podzielony, że będziemy odczuwać go w szyi i na przykład tylko w ramieniu, albo w szyi i w przedramieniu. Tutaj mogą być różne kombinacje związane z tym, na jakim poziomie jest ucisk tego korzenia oraz w jakim stopniu ten dany korzeń nerwowy jest drażniony. Natomiast kiedy jakby prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, bo tutaj mówię tylko o pewnych objawach, zawsze jakby taka sytuacja, gdzie mamy rwę ramienną, ona po prostu wymaga diagnostyki, którą będzie przeprowadzał fizjoterapeuta, który będzie przeprowadzał przeprowadzał lekarz, ale z takich ogólnych objawów rwy barkowej nie będzie wtedy, kiedy ból będzie występował miejscowo albo ten ból będzie rozlany, ale także w jakimś ograniczonym obszarze, czyli na przykład będziemy pokazywać, że boli nas na przykład to, jak przyłożymy sobie dłoń do kręgosłupa szyjnego, powiem, że mniej więcej taki obszar powoduje ból. Tutaj szybciej możemy wtedy myśleć o jakichś problemach rzeczywiście z samym dyskiem, ale dyskiem, który nie powoduje jeszcze ucisku na korzeń nerwowy, albo na przykład z jakąś niestabilnością, która powoduje miejscowe podrażnienie tkanek, ale także nie drażni nam tego korzenia nerwowego. Także może to wynikać z jakiegoś przeciążenia mięśni. Kiedy, jakie sytuacje mogą powodować to, że nabawimy się tego problemu? Najczęściej rwa ramienna nie jest spowodowana przez jakiś szybki, jakiś jednorazowy uraz. Oczywiście jest taka możliwość, ale częściej wynika ona z jakiegoś długotrwałego obciążenia kręgosłupa. Oczywiście klasycznym przykładem będzie to, kiedy siedzimy nieprawidłowo w takiej pozycji, bo to generuje nierównomierne rozłożenie się sił w kręgosłupie i to jest pierwszą drogą do tego, aby powstała dyskopatia. A dyskopatia jak powstanie, to może mieć z kolei już przebieg taki, że będzie kierować nam się w stronę korzenia nerwowego i drażnić, uciskać ten korzeń nerwowy. Więc raczej długofalowe działanie, że już kiedyś czuliśmy jakieś problemy, jakieś bóle w kręgosłupie szyjnym, a z czasem zaczęliśmy odczuwać, że ten ból się przenosi. Załóżmy co miesiąc jest go trochę więcej, albo co tydzień jest go trochę więcej. Zaczyna nas boleć łopatka, zaczyna boleć nas ramię, przedramię, aż ból schodzi do palców. Często jest właśnie taka kolejność, że ból zaczyna się od tych części tak zwanych bliższych i kieruje się coraz dalej na obwód, ale oczywiście też nie jest to regułą. Natomiast tutaj z samej rwy ramiennej niekoniecznie będziemy się spodziewać w momencie, gdy mamy jakiś ostry incydent bólowy kręgosłupa szyjnego, czyli na przykład spaliśmy gdzieś źle, spaliśmy w samochodzie, w samolocie, nasza głowa gdzieś była skierowana bardzo mocno. Oczywiście także może dojść do czegoś takiego, ale częściej jest to podrażnienie tkanek, które są miejscowo w obszarze kręgosłupa szyjnego. Jeśli jesteśmy przy temacie rwy ramiennej, to także musimy bardzo mocno zwrócić uwagę na to, że objawy często mogą być tak zwanymi objawami dwubiegunowymi, że drętwieje nam dłoń, ale problem jest i w szyi, i na przykład w nadgarstku. I to także powinno być badane przez fizjoterapeutę, przez lekarza, bo czasem samo leczenie kręgosłupa szyjnego będzie niewystarczające, ponieważ tutaj poprawimy stan pacjenta i objawy będą nieco mniejsze, ale problem będzie występował w nadgarstku, czyli ten sam nerw jest drażniony na przykład w dwóch albo w trzech miejscach. Kolejnymi objawami, które mogą świadczyć o tym, że rzeczywiście mamy tak zwaną rwę ramienną, będzie spadek siły. I to może być spadek siły na przykład samego ramienia, gdy będziemy zginać łokieć, gdy będziemy prostować łokieć, ale także spadek siły dłoni oraz zaburzenie czucia. I te zaburzenia czucia mogą być na różnych obszarach, może to być boczna część ramienia, mogą być to różne palce, różne części tych palców. W każdym razie zaburzenie czucia w obszarze kończyny dolnej także jest, jakby już przybliża nam do tego, do diagnozy w kierunku tak zwanej rwy ramiennej. I oczywiście w obszarze rwy ramiennej tutaj także musimy diagnozować, który nerw jest podrażniony, który daje nam najwięcej objawów. Nie musi być jeden, ale nigdy nie możemy tego traktować ogólnie, że po prostu jest rwa ramienna i jakby koniec tematu. W obszarze tej rwa jest bardzo, bardzo ogólnym tematem i jakby w obszarze, gdy już wiemy, że jest to problem z układem nerwowym, to musimy dalej diagnozować, z jaką częścią układu nerwowego jest tutaj tak naprawdę problem. Jak możemy zapobiegać powstawaniu tego problemu, albo jeśli już ten problem wystąpi, to co możemy zrobić, szczególnie zanim po prostu trafimy do specjalisty. Na pewno musimy zwrócić uwagę na to, jak jest ustawiona nasza głowa. Na przykład w pracy, a podczas spania. Podczas spania niesamowicie istotna będzie tutaj prawidłowo dobrze dobrana poduszka, czyli taka, która redukuje nam ból, taka, która odciąża cały kręgosłup szyjny, a nie powoduje, że na przykład połowa szyi wisi, albo gdzieś jesteśmy w jedną czy w drugą stronę zgięci. Jeśli chodzi o postawę w pracy, to najistotniejsze będzie wiadomo to, aby uciec z tego ustawienia do tego ustawienia, ponieważ ucieczka głowy do przodu zamyka nam korzenie nerwowe, zamyka nam otwory międzykręgowe, które wychodzą korzenie nerwowe i to także przyczynia się do powstania tej tak zwanej rwy ramiennej. Więc tutaj na te dwie rzeczy zwracamy szczególnie uwagę, plus to, aby nie zbyt na przykład długie podpieranie się na jakimś twardym podłożu, chociażby na biurku, może także dawać nam objawy, szczególnie z obszaru nerwu łokciowego. Nie musimy się uderzyć w ten nerw tak jak każdy z nas to zna, gdzie ból promieniuje nam, rzutuje nam do czwartego i piątego palca, ale samo przebywanie długo w takim ustawieniu może powodować, że ten nerw będzie delikatnie, ale jednak długotrwale drażniony i także stąd będzie jakby ten ucisk będzie powodował na przykład objawy do czwartego i piątego palca. Natomiast jeśli chodzi o same ćwiczenia, to dwie bardzo proste rzeczy. Pierwsza to korekcja, taka hiperkorekcja ustawienia głowy, ale nie tylko głowy. Musimy stanąć prosto, tak jakbyśmy chcieli być jak najwyżsi. Patrzymy na wprost. Łopatki są lekko ściągnięte, nie z całej siły. Lekko są ściągnięte i ruch, który wykonuję, to jest ruch, jakbym chciał delikatnie przytaknąć, czyli ja jednocześnie przesuwam głowę do tyłu, i pochylam ją do przodu. Robię taki ruch, jakbym chciał zrobić sobie taki drugi podbródek. Ruch wykonuję delikatnie i płynnie. Nie muszę zatrzymywać się przy tym ruchu. Mogę odczuwać rozciąganie, szczególnie z tyłu i na samej górze kręgosłupa szyjnego i to jest ok. Czego nie chcemy, to prowokacji tych objawów albo bólu, drętwienia w innym obszarze szyi czy kończyny górnej. Jeśli coś takiego będzie, to nie idziemy jakby do tego zakresu. Zatrzymujmy się szybciej. Jeśli tu czuję drętwienie, to wykonuję ten ruch tylko tutaj. Unikam bólu, unikam drętwienia w tych ćwiczeniach, ponieważ ból i drętwienie będzie wynikał wtedy z bezpośredniego drażnienia układu nerwowego, a to nie będzie korzystne. My nie wytrenujemy układu nerwowego, jakby drażniąc go i uciskając go, tylko tutaj musimy go odciążyć. I druga rzecz, także bardzo prosta, to taka delikatna praca z samą łopatką. Stoi tak jak poprzednio. Dobrze mieć lustro przed sobą, tak żebyśmy widzieli, w jaki sposób wykonujemy to ćwiczenie. I ruch, który wykonuję, to delikatne przesuwanie łopatki. Ten ruch nie jest idealnie do góry i na dół, tylko on jest tak, jak przebiegają żebra. Do góry i do przodu, i w dół, i do tyłu. Wykonuję taki ruch, ale także nie w pełnym zakresie. Robię to powiedzmy na 80% możliwości zakresu ruchu łopatki. Ciągle stoję prosto i bardzo ważne, żeby moja głowa była skierowana na wprost. Ręka, jeśli nie będzie powodować jakiegoś drętwienia, zostawiamy ją prostą w łokciu, natomiast jeśli byłyby jakieś objawy, po prostu musimy ją zgiąć w stawie łokciowym i wtedy pracujemy w ten sposób. To ćwiczenie jest po to, aby delikatnie zwiększyć mobilność układu nerwowego, zwiększyć mobilność splotu ramiennego, aby nerwy w tym obszarze miały nieco więcej tej ruchomości, co może nam dać jakby odciążenie dla całego nerwu, który daje jakieś objawy z podrażnienia. Oczywiście te ćwiczenia są proste i musimy zawsze mieć szczegółową diagnostykę, czy nie powinniśmy wykonywać czegoś jeszcze, czy czegoś wręcz innego, może inne ćwiczenia będą wręcz szkodliwe dla nas, więc tutaj zawsze w takich wypadkach musi być spotkanie z fizjoterapeutą, często także spotkanie z lekarzem. Jeśli chodzi o badania obrazowe, to jeśli mamy takie objawy drętwienia, to od razu idźmy na rezonans magnetyczny. On nam powie jak najwięcej, opis od radiologa powie nam bardzo dużo w tym badaniu. Zdjęcie RTG niestety tutaj wiele nam może nie wnieść do tematu. Zaczynajmy po prostu od razu od rezonansu magnetycznego. Tyle w tym materiale. Dzięki za Twój czas. Do zobaczenia, do usłyszenia.